Tak to jest, jak człowiek przyjedzie za, za wcześnie na to lotnisko. Teraz siedzę jak debil. Tron zaliczony. No i taka ciekawostka, czemu, czemu ci z Wietnamu czy tam Chińczyki, jak idą do, ten, do kibla, to szczają do pisuara z dwóch metrów. Potem chowają fujarę i, i ten. I plują z dwóch metrów do tego pisuara. Nie kumam tego, ale może jakieś tradycje. Całą noc nie spałem, z godzinkę może. Ja jestem zombie wystrzelony z akcji. Ale jestem zadowolony, bo kurde. Obejrzałem se w nocy tego, tego B N T. W sumie sobie przetestowałem jego sposób na, na obudzenie się rano. Że to trzeba wstać i się rozruszać, jakiś ten trening zrobić, workoucik i, i od razu się człowiek lepiej czuje. A tak to taki zamulony byłem, a tak po workouciku, elegancko. No i czekamy na samolot, lecimy do tego Chiang Maia i będą słonie i będzie jakaś tam świątynia. No i co? No, no siemanko, no lecimy i później będzie następne peace and yo. No i jestem w Chiang Maiu. Dotarłem w końcu, się udało. Jak się chce, to no można wszystko. Człowiek zombie bez snu. Ciekawe, ile dni tak można pociągnąć bez tego snu. No i co? No i było wejście na, na ten, na uproszczoną wersję, żeby sobie tam chyba jakąś windą zajechać. Ale idziemy schodami. trzysta schodów znowu na rozgrzeweczkę. Więc to nie będzie dużo. Widzę gofry. Wszystko zjem później. Najpierw sobie wejdę do tą świątynię. Ogólnie czasowo trochę się nie wyrobiłem, ale, ale ujdzie. Trochę wszystko nie poszło po moich myślach, po moim planie. Chciałem trochę szybciej to ogarnąć, ale się nie udało. Myślałem, że tego busa można łatwiej znaleźć i złapać, ale niestety nie można, bo ten busik tylko w jakichś tam miejscach są te przystanki, gdzie on się zatrzymuje.
No i się zamotałem, ale hotelek znalazłem. Z lotniska też mi trochę szczarżował więcej, ale nie narzekam. No i na tego busa musiałem czekać chyba z czterdzieści minut. Siedziałem i czekałem, aż ludzie się zbiorą, no i sto pięćdziesiąt batów w dwie strony. Dwie godzinki se mogę pochodzić i później podjeżdża, zabiera nas. Tak więc elegancko. O, słońce zaszło, zarąbiście. Tylko że tu przeważnie, tu przeważnie ludzie sobie zdjęcia robią. A właśnie, chciałem nawiązać do tych, do linii lotniczych. Linie lotnicze. Kurde. Byłem w szoku. Byłem w szoku, bo zapłaciłem mniej, a warunki były dobre. Teraz tu każdy w kolejce czeka, żeby sobie zdjęcie zrobić. Takie wstępne. To lecimy z tematem, ale fajnie, podoba mi się. Pełno drzew. Nie ma tego, tych ludzi tylu, więc wszystko jest, wszystko jest dobrze. No, to ruszamy. trzysta schodków, parę schodków. Co to tam? Zasapałem się. No, no, co jest w Chiang Mai? Słonie, zwierzęta, natura, drzewa, góry, wodospady, no i świątyń pełno. Stare miasto, starsze budowle i tak dalej, i tak dalej. Problem jest taki, że nie spałem w nocy i się męczę teraz przez to. Zapewne drugą noc też nie będę spał, bo idę na market, tak? Nocny market. Rano słonie. Muszę znowu wstać rano. Jak ja mam wstać rano, jak ja idę spać rano? Więc ja dopiero wstaję o tej piątej. Znaczy idę spać. Chyba pauza. Kurde, tu trzeba być cicho, a tu każdy gada i narzeka. Wszyscy robią se zdjęcia. No się przejdę naokoło. Ludzie ogólnie mieli rację, że to jest przesycone tymi, tymi, no jakby to nazwać, tymi obcokrajowcami. Ogólnie wypadałoby być trochę cicho, ale chyba się nie da przy takiej wielkiej ludności.
Ogólnie wejście trzydzieści batów. Tak, tak wyszło. Ludzie się tam modlą, chodzą wokół tego tradycyjnie. Jak to tam odprawiałem ten rytuał. Zresztą w Bangkoku, w tym pałacu Wat Po, Wat, Wat Arun, robią to samo, chodzą z tym, z tym kwiatkiem wokół ileś tam razy. Zresztą Cejrowski opowiadał o tym, więc nie będę się rozdrabniał. I tak się zastanawiam, w którą stronę mogę jeszcze pójść. Oferują te zdjęcia, trochę tak średnio, ale Chińczyki lubią pamiątki sobie robić takie. To jest śmieszne z tymi zdjęciami. Siedzą z tymi aparatami sto batów za, za zdjęcie. No to jest po prostu no, patologiczne, że to tak nazwę. Świątynia jak świątynia. W innym stylu, z innymi statułkami. To jest fajne ten. Fajna półka. I tu są dotacje, można dotac-, dotacje dawać na, na świątynię, na studentów, na starszych ludzi, więcej studentów i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. To jest fajne rozwiązanie. Na radio, na, na Monku, na inne świątynie, na świątynie. No trochę tego jest, tak? Możemy sobie wspomagać, jeśli coś, jeśli coś faworyzujemy, to możemy wspomóc finansowo, jak nam się podoba, jeśli możemy. A czemu nie? No wiadomo, tak? Dla religii, dla, dla, dla religii się powinno to okazywać, szacunek, respekt i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, poszanowanie. No ale widzicie, co tu się dzieje. No oni robią sobie z tego park rozrywki. No nie wiem, jak to inaczej nazwać, no. To ja tu sobie kulturalnie chodzę jakoś po cichaczu, robię te zdjęcia, nagrywam po cichaczu, a oni taka, taka bekę se robią. No i co, co, co poradzić, no. Co poradzić, takie życie. Świątynia mi trochę przypomina ten, te Golden Mountain, tą świątynię. Też były te, te dzwony, takie rzeczy, te gongi i tak dalej, i tak dalej, więc znaczy stylowo, stylowo podobnie właśnie to wygląda. Fajnie, fajnie.
No, ja myślałem, że to takie małe coś, a to, to jest duże, to jest spore. Kurde, super. A jakie widoki. Kurde. Warto było, nie? Warto, warto. Co prawda sto pięćdziesiąt plus trzydzieści, sto osiemdziesiąt, ale to i tak. To nawet nie, cenowo wycho- nie wychodzi jak za bar. Super. Podoba mi się. Tu mi się podoba. Tam są góry, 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 góry. Miasto, miasto, miasto. A to nie wiem, co to jest. Lotnisko chyba jakieś. Szczerze mówiąc się trochę zagubiłem. Ale to jest taki jakby, nie wiem, jakby dwór i w środku kwiaty, drzewa. Tu naprawiają ci buddyści to wszystko. Ty, no jakie to są bajery, tak? Ale naprawdę, to jest w tym podobnym stylu, z tymi, z tymi gongami i z tymi smokami. Tu trochę odeszłem, to spokój. Przyjeżdżajcie do Chiang Mai i możecie sobie takie coś zwiedzić. Kurde, kwiatki. Ty, jaka dżungla. Kurde, jaka dżungla. Tam by się w Tarzana można, można było bawić. No i znowu te, te dzwony i ten smok i tak dalej. Znowu ta sama stylistyka. Kurde, o, mam swój kącik. U- uwielbiam mieć swój kącik. Jak się tam dostać, ty? A te, te hałasy, te odgłosy, to buddyści naprawiają. Jak się da, to się da. I znowu te smoko, smokodemoniczne podobne.
I słonik. Tu chyba buddyści mieszkają. Punkt medytacji tam jest. Tu jakiś ogródek. Dużo zieleni, kwiatów ogólnie. Bardzo dużo kwiatków. Coś dla, coś dla pań. Panie lubią te kwiatki i tak dalej. Kurde, super. Ej, ale patrzcie. Tutaj macie mieszkania, jakieś apartamenty. Otwieracie okno, a tu macie super kwiaty, palmy, kokosy, widok na miasto. Co byście nie chcieli takiego widoku mieć? Otwieracie, otwieracie rano oczy, wstajecie tacy zamuleni, otwieracie okno, wystawiacie głowę za okno. Od razu pobudka, bez problemu. A co? A tu jeszcze lepsze widoki. Super. Kurde. I po co tu się wspinać w jakichś Bangkokach na te szczyty, skoro tutaj jest szczyt dopiero. Wow. Masakra. Super. Ale tu mamy też te figury właśnie, te smoko, smokozordy, że tak to nazwę. Nie, że wyśmiewam czy coś. I to jest w ogóle zrobione chyba z drewna wykute. Nie wiem w sumie z czego to jest, ale wygląda jak z drewna i posmarowane tym, tą gładką mazią, że tego się nie da wy-, wydrapać, tak? Znaczy nie, żebym chciał, ale kurde, że takie coś da się, tak się rzeźbi, nie? Ile to roboty. Ty, a tu jeszcze na suficie jest. Słoń, pies, smok. Budda, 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 Budda. Tego nie zauważyłem. I tu na, na tych bokach też zwierzęta. Króliki, jakieś myszy, smoki, osły. No tak, no standardowo, nie? Buddyzm, przyjaciel zwierząt. Ale te widoki mnie niszczą. Ja bym mógł tu siedzieć już ca- cały czas. Ciekawe, ile kosztuje tu taki apartament, o ile jest możliwość wynajęcia. No super. Ale trzeba przyznać, że jak są jakieś ogrody czy coś, to to, to jest zadbane. Ale powiem wam, że jeszcze nigdzie, gdzie, gdzie byłem, gdzie były kwiaty i tak dalej, aż tak bardzo ich nie czułem. Kurde, wszędzie kwiaty. No i to je czuć mocno. Fajne.
Super. Sobie mogą medytować. W ciszy, jak nasi koledzy chińscy pójdą, to mogą medytować, tak? Inaczej może być ciężko. Ale spoko, nie? Spoko. Kurde, trzydzieści baciorów. Kurde. Jak ktoś ma jeszcze jakąś lustrzankę czy coś tam, te widoki sobie fotki nacykać. Wow, super. Kurde, może się dla was to wydawać dziwne, ale tu jest jeszcze ta budka telefoniczna z dawnych czasów. A jeszcze dziwniejsze może dla niektórych to być, że to jest tak wysoko, to jest taki czubek, czubek szczyt, tak? I to jest po prostu sklep spożywczy, tak? Mamy sklep spożywczy. Możemy sobie kupić, tak, Mentosa chociażby. Ale zrobiłem co chciałem.
操作先好，先看到很很黑，然后我一 点了一下，
Zdobyłem co zdobyłem. I idę teraz na jakieś zakupy. Coś, coś trzeba kupić, bo coś unikatowego, jak się da.
还可以哈。
A teraz sobie pójdę na dół. Wow. Schodzenie to, schodzenie to łatwizna, ale gorzej schodzenie. Czemu ludzie windę wybierają? Przecież tu jest... Kurde, patrzcie, ludzie tu... Raz, dwa, trzy, cztery... No powiedzmy pięć. pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia. No niby jest te trzysta, ale jakoś one idą bardzo szybko. Te na tym Złotej Górze schodki, to były męczące, one jakieś były małe. A te są, kurde, idzie się i szybko schodzą. Się pewnie śmialiście, że ja sapię. Za mną, za mną mogliście zobaczyć, nie wiem, czy było widać też. Już tam ludzie stękają i sapią. O, burza idzie. A ja się śmiałem, że trafiłem w terminy, że ominę burzę. Aha. Już widzę to ominięcie tych burzów. To jest ta, ten, ten najważniejszy punkt w sumie, żeby odwiedzić w tym Chiang Mai z tych świątyń. No bo są widoki, mamy te parę świątyń, mamy tą stylistykę, mamy, mamy te wszystkie figurki, mamy monków, ale... I pewnie to dlatego, że to wszystko razem jest połączone. Już mi się nie chce schodzić. Miseczka, którą się tam kładzie na łapę i się takim dłutem wokół jedzie tej miseczki i ona wydaje dźwięk taki fajny. I... Ale mi się nie podoba już ten market, bo jest sprowadzony przez Chińczyków. Cena wyjściowa to wyjechała dwa tysiące czterysta, czyli to jest jakieś siedemdziesiąt dolarów około, tak? Za taką miseczkę. I nagle z dwóch tysięcy czterystu robi się osiemset pięćdziesiąt. Wyobrażacie to sobie? Tak się targują Chińczycy. Fajne są te tapetki. One są fajne, ale boję się o cenę zapytać, bo znając życie tutaj mnie zabiją. Ja zapomniałem, kurde, te słońce mnie, mózg mi porazi, poraziło, że przecież tutaj na początku byłem zeżreć ananasa, tak? Zdążę? Zdążę przed busem. I tu są też markety i już mają normalne ceny. Więc tu się można porozglądać. Tu są markety wszędzie.
Tu jest do świątyni, tu sobie schodzimy w markety. Możemy sobie wszystko kupić. Zresztą można zobaczyć, że jest coś innego, bo Chińczyki walczą. Nie wiem o co. Nie wiem o co, ale, ale walczą. Piesek... Piesek chce zjeść. Kupiłem sobie pocztówki. W końcu jakieś inne znalazłem. To kupiłem. Ale nadal nie wiem, co to są te śliwki czerwone. Są jakieś śliwki, ale nie, nie wiem, do, czy one są słodkie, czy nie. Wydaje mi się, że tak, ale nie jestem pewny. Wszystko to samo, co wszędzie praktycznie. Spodziewałem się czegoś więcej. Jest zupa. Bym coś zjadł w sumie, ale czy ja zdążę? Jak tu jest ten, nudle za pięćdziesiąt batów, to drożej niż u mnie przy kondo, a mam tak, takie zarąbiste nudle, że no, tak więc no, no co no. Możecie se pochodzić, nie wiem, pozwiedzać jak chcecie. Siema, do później. Muszę się odnaleźć.